Dzień dobry. Dzień dobry, moi drodzy. Vlog Jakość, Artur Mydlarz. W każdej burzy wychodzi słońce. U mnie też wyszło. Powiem Wam dzisiaj o tym, jak skończyła się nasza przygoda z Policz Jakość i o doktrynie jakości, bo to jest książka, którą każdy musi przeczytać, kto pracuje w jakości. Ale nie tylko. Zapraszam. No, jestem już w domu pobiegany. Skończyliśmy sprzedaż Excel w jakości. To, co Michał estymował na początku, to przebiliśmy ten wynik. Sporo przebiliśmy ten wynik, trzeba powiedzieć wprost, co cieszy, bo dotarliśmy do odpowiednich osób, chcieliśmy dać Wam wartość. Wiele osób odpowiedziało na to, kupując kurs i dołączając do społeczności Excel w jakości od podstaw do eksperta. No, ale to był bardzo intensywny czas. Biorąc pod uwagę jeszcze to, że przez większość czasu pracowałem z domu, z małym dzieckiem tutaj za drzwiami zaraz, udało się zrobić coś naprawdę fajnego. I dużo też się nauczyłem przy Michale Kowalczyku, bo pokazał mi, jak można tak naprawdę pracować na nieco wyższych obrotach i robić jeszcze więcej niż ja do tej pory. Gdzie mam braki jeszcze i co poprawić. I to jest też taki fajny przykład zarządzania jakością. Bo znacie pewnie coś takiego jak benchmark. Jeżeli pracujecie w swojej firmie, jakiejś produkcyjnej i coś Wam nie wychodzi, jakiś proces, nie jesteście w stanie go ustawić, to najlepiej jest zrobić benchmark, zobaczyć, jak robią to inni, jak pracują inne firmy, jak na przykład inaczej zarządzają reklamacjami, jak zarządzają wyrobem niezgodnym. Często robi się takie benchmarki, trzeba zawiązać współpracę, pojechać, zobaczyć, jak oni robią coś takiego, a czasami taka firma przyjeżdża do Was. Fajnym pomysłem, fajną pracą też jest zarządzanie jakością dostawców, o czym Wam mówię, bo macie takie benchmarki darmowe. Jeździcie do dostawców na audyty i widzicie, jak oni pracują w danych tematach, więc też się można dużo nauczyć, tak jak Wam mówiłem wcześniej. No i wyszło słońce po tej burzy, która była, którą widzieliście na ostatnim vlogu, gdzie wszystko się sypało, gdzie wszystko się nie udawało. No, ale trzeba było wrócić po prostu na odpowiednie tory, zatrzymać się, nagrać vloga, pomyśleć o tym, co jest nie tak i podjąć działanie. Chcę Wam polecić jeszcze Doktrynę Jakości, bo to jest świetna, świetna książka dla każdego, kto chce pracować w zarządzaniu jakością lub pracuje w zarządzaniu jakością.
Doktryna Jakości. To jest turkusowe wydanie drugie. Pierwsze wydanie czytałem jeszcze na studiach w 2006-2007 jakoś. Już zrobiła wtedy na mnie duże wrażenie. A wydanie turkusowe jest jeszcze ciekawsze. Co ciekawe, można tą książkę za darmo też przeczytać w sieci, wchodząc na stronę doktora, profesora nawet, przepraszam, panie profesorze Blikle. Można inaczej, bardzo fajny tytuł, bo dużo też mówi o tej książce i o tym, co jest w środku. Bo w tej książce nie znajdziecie dużo narzędzi, dużo o Ishikawie, o Pareto i tak dalej, ale bardzo potrafi zmienić mentalne nastawienie do zarządzania jakością, do podejścia procesowego, do podejścia budowania zaufania, budowania świadomości jakości. Genialna książka. Każdy powinien ją przeczytać i dążyć do tego, co tutaj jest napisane w tej książce. Ona dzieli się na dwie części. Pierwsza jest dość mocno o turkusie i o tym, jak poprzez turkus można zbudować fajną fabrykę, a druga część jest o zarządzaniu jakością, o Demingu, jego zasadach, o TQM-ie. Polecam. No a później Cel 1 Goldratta. Trochę przereklamowana książka, ale też ją warto przeczytać, jak się interesujecie Leanem. Doktryna Jakości zdecydowanie polecam. Dlaczego moim zdaniem ta książka jest tak ważna? Bo my po studiach mamy bardzo dużo wiedzy takiej technicznej, mocnej, narzędziowej. Mamy bardzo dużo informacji o statystyce, choćby o Six Sigma, która moim zdaniem też jest nieco przereklamowana, a mało mamy wiedzy na temat takiego podejścia kompleksowego, takiego podejścia szerszego do zarządzania jakością, do zrozumienia drugiego człowieka przede wszystkim, bo pracujemy z ludźmi, do budowania zaufania, świadomości właśnie. Tego niestety nas się nie uczy, ale ja się nie dziwię, bo skąd ludzie na uczelniach, skąd prowadzący zajęcia mają wiedzieć, jak wygląda życie w fabryce, na produkcji. No nie mogą tego wiedzieć, nie mam do nikogo pretensji w żaden sposób. A gdy już wejdziecie do tego świata, zobaczycie, że tam nie wystarczy znać Pareto, nie wystarczy znać diagram korelacji, żeby budować jakość. Trzeba znać to, co jest tutaj napisane i zacząć to stosować. Bo tutaj jest i trochę o komunikacji, i o negocjacjach, i o budowaniu przede wszystkim świadomości jakości w organizacji i tego, jak rozmawiać z ludźmi, żeby oni tą jakość chcieli osiągnąć. Bo na tym powinno nam zależeć. Bo jakość powinni osiągać wszyscy w organizacji, a nie tylko dział jakości. I to chyba wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Nie będę więcej Wam przekazywał dzisiaj żadnych informacji, żadnych cytatów, <laughs> żadnych filozofii.
Był to intensywny dla mnie tydzień, bardzo mentalnie trudny, ale udało się na końcu dużo osiągnąć, z czego się bardzo cieszę. I to też pokazuje, że trzymanie się procesu i podążanie w tym kierunku, w którym chcemy podążać, pomimo przeciwności losu, zda rezultaty. Tak długo jak będziemy się trzymać tego, co chcemy robić i wybierać mądrze. I takich mądrych wyborów Wam życzę i nie poddawania się, jeżeli coś nie wychodzi. Jeżeli chcesz gdzieś dojść, gdzieś być, to prędzej czy później będziesz, jeżeli będziesz postępować w odpowiedni sposób. Tyle ode mnie na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem.